Czy wiesz, że to właśnie Ty masz bezpośredni wpływ na nowe inwestycje w Raciborzu? Taką możliwość daje budżet obywatelski. Jeśli masz dobry pomysł, zgłoś go. To pierwszy krok. W kolejnym mieszkańcy poprzez głosowanie zdecydują, który projekt zostanie zrealizowany. To działa. Inwestycje z ostatnich lat są na to najlepszym dowodem. Pomysły można zgłaszać od 16 do 30 maja. Po więcej informacji zajrzyj na stronę bo.raciborz.pl. Twoja decyzja, nasza realizacja.